Cześć, jestem w Karpaczu, za mną jest Muzeum Klocków Lego, idziemy sprawdzić. Też słyszałem, że mają tutaj niezłe figurki, będę chciał, żeby na pewno kilka kupić figurek, także chodźcie ze mną do środka. Dobra, tutaj jest cała masa, cała masa figurek, patrzcie to. Także później będę tutaj wybierał coś, także wbijam, wbijam na wystawę obczaić. Pan, pan polecał, żeby obejrzeć sobie pierw dół wystawy, więc pójdziemy na dół. Ale już tutaj możecie zobaczyć, co się dzieje. Wow. DeLorean, Ecto, ile samochodów, dobra, a tutaj z tyłu zatopiony statek piracki. Nieźle, nieźle, dobra. Wow. Jest mój Hulkbuster, jest Czarna Pantera, wszystkie rzeczy. A tutaj? O co tu chodzi? Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, lecimy dalej. Chodźcie, chodźcie. Tu są, tu są jakieś stare sety z Lego Systems. Tak, z Lego Systems. Czyli stare, stare seciki Lego Systemowe porobione w takich fajnych ramkach. Okej, jest ich tutaj dość sporo. Wow, są te technikowe. Mam jednego tego chłopka z technika. Jak widzicie, pokaźne korytarze. Kolejne figurki. Ko-, ko-, kolejne figurki z Looney Tunes. Okej. O! Lone Ranger. Nieźle, nieźle. Lego, Lego Arts, obrazy, już kamiki na propsie teraz. Kolejne obrazy na ścianach. No dobra. To tutaj jest sztosuwa. Okej, tutaj, tutaj jeżdżą Lego Friends. To na luzie. Zobaczmy to. Wow, dobra, jest cała kopalnia. Jest cała kopalnia, na pewno, na pewno by się Ryśkowi spodobało. Nieźle, nieźle, dobra. Tutaj mamy, zobaczcie, co tu jest. Jest połączenie Star, Star Wars? Star Warsy z czym? Ze Space'em? Dobra, naciśnijmy ten przycisk.
Okej, nieźle. Tutaj kolej, kolejna akcja. Ło, widzieliście to? Jeszcze raz. Nie ma nic. Tylko nie będę wam pokazywał wszystkiego, tak jak na poprzednim, e, poprzednim miejscu. Także chodźcie, zobaczmy dalej. Okej. Są tu jakieś małe wystawy. Ten domek musicie zobaczyć koniecznie. Jak jest mega zrobione. W ogóle to jest na biegunie? Na biegunie. Jest pełno lodu, a gościu jest w kąpielówkach. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Jak widzicie, cały czas chodzimy i po piwnicy tylko i wyłącznie, a tu jeszcze jest jedno piętro tak naprawdę. Jest pełno pomieszczeń, nie będę wam wszystkim pokazywał, więc ja lecę, obejrzę sobie to na spokojnie. Jeżeli znajdę coś fajnego, to wam pokażę. Daleko nie odszedłem, znalazłem coś fajnego, w sumie to nie ja znalazłem. Okej, to jesteśmy w garażu. Mayster na chacie ma tylko i wyłącznie kilka pojazdów, a tutaj jest ich cała masa. Jest też Sian, którego jeszcze do tej pory nie złożyłem, który wygrałem w Lego Masters i dostałem. Tak wygląda, możecie się przyjrzeć, może kiedyś go złożę do kupy. Ok. No dobra, to lecimy dalej. Teraz pójdziemy na, na pierwsze piętro. Tutaj pominąłem bardzo dużo pokoi, więc zobaczmy teraz, co jest na samej górze. No dobra. W tej piwnicy jeszcze musiałem was zabrać do jednego miejsca, czyli Gwiezdne Wojny. Chodźcie tutaj, mamy święto Gwiezdnych Wojen. I to patrzcie tutaj, jeżeli ktoś jest fanem, to na pewno znajdzie tutaj wszystko, co by chciał mieć na chacie. Ja nawet takich rzeczy nie mam. W większości. Tutaj zobaczcie, co tu jest. Ścigacz. Jaka mega super sceneria tu jest zrobiona. Serio. Tutaj, tutaj zobaczcie, co tu jest. To jest chyba ten największy zestaw, jaki jest, tak mi się wydaje. Sokoła Millennium. Tak jak i w poprzednim muzeum, e, w sumie wystawie klocków Lego, e, w której byłem, też mamy Gwiazdę Śmierci. Mogę powiedzieć, że, że to jest raczej oryginał, chociaż nie znam się, fa-, fani Gwiezdnych Wojen będą musieli się wypowiedzieć. No dobra, to tak, tutaj mamy całą armię, mamy maszynę kroczącą, czołg, czołg, czołg jest, to jest Interceptor, w ogóle połowy to nazwy nie znam, okej. Są stare i nowe zestawy. No dobra, to tym razem już zabieramy się na górę, także idziemy.
Dobra, to jesteśmy na piętrze i pozdrowienia dla Patryczka, czyli pirata. Chodź zobacz, co mam dla ciebie specjalnego. Piraci z Karaibów. Z szalonym delfinem, błyskawicami i wieje wiatr. Dobra, lecimy, lecimy dalej. Dobra. Tutaj widziałem, że jest coś fajnego, czyli castle, coś, co interesuje chyba wszystkich. I zobaczcie, tutaj obczajmy od początku, co robi każdy przycisk. Ok, podnosi się most, coś tam się dzieje. Teraz kolejne rzeczy. Mamy niezłą walkę. Czy to jest interaktywna makieta na maksa? Ostro, musicie to zobaczyć, chodźcie. Są nawet teksty. Boom, ouch, ok. Kolejny, teraz będzie już zamek. Nieźle, nieźle. No dobra, to teraz tak. Wystawa odwiedzona, w sumie to muzeum odwiedzone. Jest tutaj cała masa przycisków, wszystko działa jak należy. Ja lecę kupować figurki i uciekam stąd do kolejnych miejsc. Także trzymajcie się i mam nadzieję, że was zachęciłem do tego, żeby tutaj przyjść. Cześć! Dobra, ja już zakończyłem swoją podróż. Widzieliście nie wszystko, bo bardzo dużo rzeczy pominąłem. Jest tam bardzo dużo pomieszczeń, to są dwa piętra, jest to prywatne, e, prywatna kolekcja i jest bardzo interaktywna, bo prawie wszystkie rzeczy, w sumie chyba wszystkie rzeczy tam się ruszają. Ja kupiłem sobie figurkę jedną, którą podaruję Piotrasowi z Lego Masters z mojej edycji, także Piotr Rybak, otrzymasz ode mnie tego spooky gościa. Dobra, to ja lecę, żegnam się z wami, cześć!